Woźnicą zostałem, bo ponieważ polubiłem konie i lubiałem w konie jeździć, no bo mnie to pasjonowało. Bardzo, bardzo polubiłem konie. Woźnicą byłem ponad pięćdziesiąt sześć lat. Także my, ja to polubiłem, jeździłem nawet do Łodzi z garkami, do Pabianic z garkami z Muszyńskim. Ja jeździłem nawet, nawet byłem i w Poznaniu z garkami. Tak, bo ja się nie bałem żadnej trasy. Dałem sobie w życiu zawsze radę. Koń to pasja mojego życia. Koń to pasja mojego życia. Jak sprzedałem konie, to powiem szczerze, że byłem tak załamany, <laughs> że ja już nie mogę mieć tego konia. Nie mogę. Bo ja lubiłem go okuć, ja potrafiłem sam go okuć, potrafiłem, potrafiłem e, nad wozem zrobić porządek, oczywiście. No, dbałem o to.
Pan Wacław tak pokochał te konie, że mm, bardzo ciężko mu było rozstać się z, z, tym, z tym zawodem, prawda, ponieważ y, pewnym już kilkanaście lat temu za, za prze, mm, po prostu nie, nie pozwolono jeździć końmi do Częstochowy. Jeżdżono ciągnikami i ciężarowymi samochodami. Bardzo to przeżywał, naprawdę bardzo to przeżywał i nie mógł się pogodzić z tym. I jeszcze kilka razy to go widziałem w Sieradzu, jeszcze ze dwa, trzy lata temu, jak jeździł jeszcze tym, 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 tym końmi, on był bardzo zżyty tym. To była cała, cała jego y, pasja życiowa, można tak powiedzieć.
W Sieradzu to byłem, powiem prawdę, że byłem potrzebny. No, byłem bardzo pracowitym. To mi, to mi cały kierownik tej składu, pan Gołąb, zaangażował mnie do tego składu i ja byłem po prostu pierwszym wozakiem w Sieradzu przy węglu. Bo woziłem i wagony, woziłem i dla ludzi, woziłem i deputaty kolejowe, czy jakieś mieli wojskowi talony, tak samo je wykupywali i woziłem. No i to była moja cała praca.
No trzeba było wcześniej wstawać, tak, bo mąż wyjeżdżał do pracy, jak to tutaj wspominał, że trudnił się transportem, transportem, tak, to ja też wstawałam wcześniej, bo ja prowadziłam gospodarstwo rolne, to musiałam zrobić mężowi śniadanie i dzieciom do szkoły.
Bydło odpędzić na pastwisko, trzodę obrządzić. Także miałam dużo zajęć w domu, tak. Ale, ale byłam zawsze silna, co, co odczuwałam w moim życiu rękę boską. Ktoś wyższy w moim domu mieszkał, bo bałam, byłam, byłam bardzo zawsze silna. Nie, nigdy nie byłam zmęczona. Tak się sama dziwiłam, skąd mi się ta siła bierze. Ale właśnie odczuwałam tą moc boską w moim domu.
Każdy, z którym ja miałem styczność, to mi dzisiaj wdzięczność dają. Dają mi wdzięczność, szanują mnie. No, bardzo przyjemnie mi to słuchać. O, pan to się napracował w życiu. Pa, pan to był niezawodny y, człowiek, który pan tak każdą usługę y, potrafił zrobić. No. I pan każdą usługę zrobił i pan po prostu y, był oddany dla ludzi.
Znaliśmy się kupę lat, bo przy po Sieradzu jeździł, tymi konikami woził ten węgiel. Ja kiedyś pracowałem w gminnej spółdzielni w Wróblewie, to się często spotykaliśmy. No potem, a w Sieradzu mieszkałem na Alei Pokoju, to, to jak się pobudowali bloki, no i tak do dzisiejszego dnia, o teraz mnie jeszcze odwiedza tutaj na rynku, jak przychodzi, pogadamy sobie czasem. No prywatnie jest bardzo dobry człowiek. Jeśli chodzi o mnie, to jest, mogę powiedzieć, że bardzo dobry człowiek. Był i jest. Zawsze się tutaj uzgadniamy, jak przychodzi, porozmawiamy sobie. Takie sprawy są różne. No, jeśli chodzi o człowieka, to jest bardzo w porządku, od dawna, od dawien dawna.
No Wacek to jest mój bardzo dobry kolega. Znamy się, że tak powiem, od powojny, bo przed wojną to się nie znaliśmy, mimo że jesteśmy roczniki przedwojenne. Jest to wyjątkowo pracowity człowiek, bardzo solidny. Nikt o nim nie może powiedzieć złego słowa. Mamy do niego ogromną sympatię, szacunek i zaufanie. Oby żył jak najdłużej. I trochę niech uważa, za dużo jeszcze pracuje. Czas na odpoczynek.
Gdy już doszłem do pełnych lat, no to poznałem też dziewczynę, z którą żeśmy się pobrali, bo liczyłem, że spędzę z nią życie, że ona naprawdę będzie bardzo dobrze mi prowadziła moje gospodarstwo, bo ona też miała sporo ziemi. No i oczywiście mieliśmy, rodzinka nam się posypała. No i oczywiście musiałem później Myśleć, żeby zbudować sobie pełne jakieś gniazdo.
Kochaliśmy się bardzo. No, całe życie żeśmy się nigdy nie pokłócili. Nigdy żeśmy, jak w małżeństwie różnie bywa, a ja wolałam się popłakać, niż miałam jakieś pyskówki dawać, czy jakieś tam odwzajemniać się różnymi y, słowami.
Były to czasy trudne, bo przecież jednak dorobek to był trudny, ale ja byłem zawzięty i nie dałem się biedzie, pracowałem, powiem, dzień i noc. Mnie się robota nie przykrzyła. Ja, ja nigdy nie byłem zmęczony, bo ja po prostu kochałem pracę, bo z tej pracy to ja miałem wielki zysk i w, i w kieszeni pieniądz. E, pomimo, że wszystko i, i stworzyłem dużą rodzinę, ale jakoś wytrwałem. No i oczywiście yy, nie dałem się biedzie. Pobudowałem dom przecież też. No i pracowałem. Jechałem do, do Częstochowy na Jasną Górę i jeździłem parę razy na Jasną Górę. Oczywiście, no. I to mnie tak po prostu na duchu podbudowało, że jednak jak ja jechałem ten y, czas do Częstochowy, to żyłem, żyłem duchowo y, tym, tą drogą, bo jednak y, ja mogłem więcej zarobić, mogłem więcej zarobić, a ja jechałem do Częstochowy po to, żeby komuś usłużyć, żeby wsiadały różne i dziewczyny, dzieci różne po prostu i pomagałem takim, co w ogóle i nie mogli iść. No, po prostu pomagałem im. Miałem jeszcze gazową maszynkę na wozie, gotowaliśmy sobie herbatę, gotowaliśmy sobie jakieś z papierków zupki, także żeśmy po prostu nie chodzili gdzieś tam na jakieś e, te obiady. No i jeszcze kolegów e, prosiłem na obiad, no bo to wieczorem sobie żeśmy kolację wspólną robili. E, nieraz przyszły te e, koledzy, którzy szli, no to oni też przynieśli coś dobrego. No i żeśmy tak sobie spędzali te dni w Częstochowie. A jak żeśmy wracali z Częstochowy, no to tak samo żeśmy sobie też uprzyjemniali te chwile, które nas spotykały po drodze.
Poznałem go, kiedy przyszedłem do Sieradza I kiedy brałem udział, właściwie organizowałem pielgrzymkę do Częstochowy. On jako pierwszy zgłaszał się i powoził swoim pojazdem konnym, tak jak czynił to jego ojciec. Był i jest człowiekiem religijnym, ogromnie zamiłowanym i wspominającym pielgrzymkę sieradzką. Aktualnie nie ma już pojazdów konnych, są mechaniczne pojazdy, ale on jeszcze myśli i wspomina te czasy, kiedy on konikami y, udawał się wraz z całą pielgrzymką do Częstochowy na Jasną Górę niemal każdego roku. Nie wiem, ile razy już był, ale był na pewno kilkadziesiąt razy na Jasnej Górze. Jeszcze jako chłopiec chyba z ojcem, bo ojciec też był bardzo zaangażowany w pielgrzymkę sieradzką.
Z Wacławem, moim mężem, przeżyliśmy przeszło pięćdziesiąt lat. Bardzo zgodnie przeżyliśmy. Jestem dumna ze swojego męża, bo był dobrym mężem. Dużo pracował, za, zasilał rodzinę, miałam z czego żyć i wyposażyć swoje dzieci, wykształcić. Tak, dbał o rodzinę bardzo. Jestem dumna z mężem, z męża. Zawsze wracał punktualnie do domu po pracy, a był tytanem pracy.
Dzisiejszy dzień to jest bardzo też mi miły, bo tak, już mam dużo wolności, nie pracuję ciężko, spaceruję, wyjeżdżam z żoną na wczasy, do sanatoria, na wycieczki. Spotykamy się dużo z ludźmi takimi, koleżeństwo, koleżeństwo zawieramy. No także y, życie jest umilone, umilone życie jest. Tak.